Cześć, tu Tomek. To lab o Docker Compose. Pokażę Ci, jak go używać, do czego może Ci się przydać. Poza tym, co powiedziałem w lekcji, to tutaj dotknę dokładnie tych bebechów, które ma pod spodem Docker Compose, więc zaczynamy. Zanim uruchomię faktycznie aplikację przez Docker Compose'a, pokażę Ci, ile trzeba kroków wykonać i ile opcji użyć w linii komend, aby uruchomić naszego WordPressa. Więc ja potrzebuję do WordPressa na początku baz danych, więc potrzebuję utworzyć wolumen, to go tworzę. Potrzebuję utworzyć sieć, bo pamiętasz, że najlepiej robić to w dedykowanej sieci. Niech to będzie sieć W P net. OK. No i teraz mogę, czyli to są już dwie komendy, teraz uruchomię bazę danych, tylko dodam jeszcze parametr sieci, network W P net i mam wszystko do tego, żeby uruchomić bazę danych z wolumenem, nazwa W P D B, fajnie, uruchamia się, niech się tam inicjalizuje. Podobnie WordPress. WordPress uruchamiam w ten sam sposób, dodaję tylko network W P net i też uruchomię i mam nawet przekierowanie portów i tak dalej, więc w zasadzie mógłbym się połączyć. Ale no właśnie, nie lepiej tego to zrobić lepiej i zarządzać w tym właśnie sposób taki deklaratywny. Pokażę Ci dokładnie, jak użyć Docker Compose'a, aby zarządzać takim WordPressem właśnie z poziomu tego YAMLa i, i komend Docker Compose'a. Docker Compose opiera się na definicji w takim pliku YAML, więc potrzebuję go utworzyć. Tutaj wykorzystam V S Code, dlatego że z odpowiednią wtyczką, o zresztą widzisz, zamienia się ikona, ma wsparcie po prostu dla składni Docker Compose'a. No i teraz muszę go uzupełnić. Ja tutaj mam cały plik już przygotowany, a jego całe źródło znajdziesz w opisie tego labu w, pod spodem. Natomiast po, po części opowiem Ci dokładnie, co się tam znajduje, tylko potrzebuję jeszcze dwóch rzeczy, czyli tak, to sobie zapisuję, to jest mój plik. Ja jeszcze potrzebuję, no właśnie, to zacznę może od tego, że ja będę używać tutaj, jak widzisz, zmiennych środowiskowych, które będą przechowywane na zewnątrz. To jest ciekawa rzecz, do tego jeszcze wrócę, ale potrzebuję też taki plik zewnętrzny utworzyć o nazwie kropka env.
OK. W tym samym katalogu i jeszcze, no dobrze, póki co na razie zakomentuję jedną rzecz, mianowicie, OK, mianowicie tutaj konfigurację. Do tego jeszcze wrócę, bo to jest dość ciekawa, myślę, rzecz. OK. Nie wiem, czy, czy wiele osób używa tego w ten sposób, ale Docker się stara. O, może tak, można tak powiedzieć. Docker się stara, aby, aby to było działające i fajne. Dobra, mam taki plik i teraz na początku go uruchomię i pokażę, jak on działa. Um, więc tak jak wspomniałem przy lekcji, Compose jest częścią wbudowaną w, w, w Dockera, więc wystarczy, że do, zamiast Docker run na przykład Compose jest po prostu tylko komendą dodatkową. Compose. No i teraz startujemy, czyli jestem w katalogu, w którym jest Docker Compose YAML albo Compose YAML, bo też taka opcja też to odczyta i daję komendę up. Co, o, o co chodzi? No właśnie. On chce uruchomić kontener i jak widać mu się to nie uda, bo port osiemdziesiąt osiemdziesiąt jest zajęty. Dlaczego? Bo muszę usunąć moje te kontenery, które uruchomiłem ręcznie, więc usunę W P i W P D B, tutaj te nazwy i teraz powinienem móc Docker Compose up wykonać. OK? I tyle. Czyli jak widzisz, e, uruchomiłem w takim trybie na pierwszym planie, foreground, e, e, dwa kontenery, a w zasadzie nie, nie, nie tyle uruchomiłem kontenery, co Docker zaaplikował to, co znalazł w pliku Docker Compose YAML, czyli utworzył tam sieć i tu ci pokażę, no właśnie, tak naprawdę ja ci tego nie pokażę, bo ta sieć jest tworzona, em, tworzona automatycznie, tak? Bo spójrz, jak sobie teraz wylistuję Docker Network L S, to dzięki temu, że te, te kontenery były zdefiniowane w ramach Docker Compose'a, to utworzyła się sieć. Patrz, tak, taka jest jej nazwa. W ogóle te zasoby, tak jak nazwa tej sieci, wzięte są z nazwy katalogu, w którym się znajduje Docker Compose. Po prostu bierze to jako, jako prefiks do tych zasobów, które będzie tworzyć. Więc sieć się automatycznie utworzyła i zostały w niej umieszczone dwa kontenery. One są wpisa- wpisane w ramach klucza services, więc mam, mam może nie kontener, ale dla uproszczenia, bo jest to pojedyncza instancja, kontener, który sobie nazwałem WordPress z obrazu WordPress sześć, czyli dokładnie to samo, co przekazywałem w, w linii poleceń. Mapowanie portów jest. Um, zmienne środowiskowe, to jest ciekawe, do tego się jeszcze odwołam, ale stwierdziłem, że Chcę przekazać te zmienne środowiskowe w ten sposób, zamiast, jak pamiętasz, z, jednej, z jednego z poprzednich labów musiałem to ręcznie wypełniać. Akurat WordPress ma możliwość e, przekazania zmiennych w taki właśnie sposób. I tu jest ciekawa rzecz. Ze względu na to, że, że może być wiele kontenerów w Compose, jest jedna z rzeczy, która się czasami używa, czyli zależności, czyli najpierw wstanie baza danych, a później wstanie WordPress. Ok? Tak się tworzy zależności właśnie kluczem depends on, wskazując, na jakie kontenery ma najpierw zaczekać. Jest to w miarę ok, ale on tylko zaczeka, aż kontener wstanie, czyli zanim się zaciągnie obraz i jak już wstanie, to automatycznie wstanie też kontener z WordPressem. Nie będzie czekać, czy baza już wstanie i będzie gotowa. Nie, nie ma takiej opcji w, w Dockerze, ale tylko czy się po prostu obraz zaciągnął i czy kontener wstał. No dobrze. Drugi, drugi kontener to jest W P D B, tak jak w komendzie uruchomieniowej z obrazu MySQL osiem, jak widzisz, zmienne środowiskowe, do nich jeszcze wrócę, i wolumen, czyli to mapowanie wolumenu, które ja przekazywałem w, w parametrze minus V, czyli wolumen W P D B data. Ale zauważ, że ja go nie musiałem tworzyć, bo jego definicja znajduje się poniżej. Tutaj znajduje się wolumen W P D B data. Jak widzisz, on nie ma parametrów. Dlaczego? No bo wybrałem, żeby były domyślne parametry, a tak naprawdę jedynym parametrem, który on tutaj przyjął, jest to, że domyślnym jest, że on będzie lokalnym wolumenem. I takie do tej pory, takie do tej pory używałem w poprzednich ćwiczeniach, więc zostawiam to w ten sposób. I to, to już definiuje, a tak naprawdę tworzy przy uruchomieniu Docker Compose Up, tworzy mi ten wolumen, którego sobie podmontuję w odpowiednim miejscu MySQL, z kontenerem MySQL. No i tyle. Jak widzisz, to działa, mam logi. Mogę teraz spróbować się dostać do mojego WordPressa. Localhost osiemdziesiąt osiemdziesiąt i pojawiła mi się strona instalacji w zasadzie. To ja tylko krótko, szybko wyklikam username admin, hasło admin i będę miał już za chwilę, niech będzie instalację WordPressa. Zauważ, że ja już tutaj nie podaję zmiennych dotyczących bazy danych. Dlaczego? No bo one zostały przekazane przez zmienne środowiskowe, o których teraz Ci za chwilę powiem. Ale tylko sprawdzę, czy wszystko gra. Wydaje się, że tak. WordPress śmiga. Ok, jest. Mam panel WordPressa. No to teraz zrobię jeszcze jedną rzecz. Zastopuję wszystko. W jaki sposób? Mam to na pierwszym planie, więc zrobię kontrol C i to wszystko mi się pozamyka. Czyli zatrzymane są kontenery, czyli kontener baz danych i WordPressa. Mogę to zresztą zobaczyć, bo tego Ci nie pokazywałem wcześniej. Docker P S. Jak widzisz, nie ma, ale są nieaktywne.
I mam tutaj, te kontenery są na górze. Jak widzisz, ich nazwy też zawierają ten prefiks katalogu, w którym jest ten Docker Compose. Ale najważniejsze, że one są zatrzymane, nieusunięte. To znaczy, że mogę je ponownie, ponownie uruchomić. Jak? Zrobię to samo, Docker Compose up, ale tym razem, tak jak w przypadku Docker Run, dodam opcję minus D, czyli odłączę to, żeby to działało w tle. Ok, więc ponownie uruchomię um, i zobaczmy, czy to znowu, czy to działa. Tak, już odświeżam sobie stronę, widać, że bez problemu się łączę, czyli wstały nowe kontenery, znaczy no, procesy w tych kontenerach i wszystko wygląda, e, wygląda jak należy. Jak mam działający ten kontener, te kontenery w tle w, w ramach Compose'a, to mogę albo użyć komendy docker compose logs, wtedy pokazuje mi logi ze wszystkich albo z wybranych, jeśli tam jest pewna opcja z wybranego serwisu, można tak to powiedzieć. Albo, dlaczego nie? Ja mogę używać, zauważ, że Compose jest tylko nakładką, ja mogę używać tradycyjnych narzędzi, tak jak Docker logs i na przykład tutaj pełna nazwa tego kontenera, o, w ten sposób, więc to jest tylko nakładka. Więc mogę spokojnie używać tradycyjnych narzędzi, Docker Compose tylko to spina w pewną całość. No dobrze, a jak usunąć to? Jak, jak to zatrzymać? Zatrzymać mogę ten mój cały zestaw, zatrzymać po prostu Docker Compose stop i to jest zatrzymanie, ale mogę też usunąć. Um, oczywiście mogę zrobić teraz start ponownie, ale mogę usunąć, e, uwaga, Docker Compose down, to mi usunie e, kontenery. I tak jak widzisz, kontener jest usunięty, sieć jest usunięta, ale co ciekawe, nie jest usunięty wolumen. To jest takie zabezpieczenie, żeby nie usuwać e, danych, które mogą ci się jeszcze przydać może? No dobra, no to jest, jest to usunięte. Wciąż mogę to podnieść, um, ale jeśli bym chciał na przykład to usunąć permanentnie, wszystko z, z danymi, to mogę użyć opcji down tylko z opcją minus V, dzięki temu usunięty zostanie ten wolumen. To jest fajne, że domyślnie się to nie robi, żeby dane jednak przetrwały, szczególnie jeśli Jesteś świadomy, a już jesteś świadomy tego po poprzedniej lekcji, że tak się właśnie robi z aplikacjami strony. Dobra, to to usuwam wszystko i w tym sposobem ja posprzątałem wszystko jednym poleceniem. To jest właśnie ta wygoda. No dobra, a teraz przejdę do tych tutaj zmiennych środowiskowych, o co chodzi z tym i odsłonię trochę, czy też użyję tej konfiguracji, bo to jest też ciekawy feature Docker Compose'a. Spójrz, w przypadku komend tych imperatywnych docker run, jeśli tworzyłem kontenery, to musiałem podać wartości, czy klucz i wartość do zmiennych środowiskowych. Natomiast w przypadku Docker Compose'a, oczywiście tutaj mogę wprost opisać, jaki, jaki to jest nazwa usera. To, to ja zauważę, że to są te same rzeczy, tylko najpierw używam tych zmiennych podobnych do tego, żeby MySQL utworzył użytkownika, a tutaj w przypadku WordPressa, żeby po prostu tych samych um, wartości użył do połączenia, do stworzenia tak naprawdę konfiguracji do połączenia z bazą. No dobra, i mamy tutaj środowisko, zmienne środowiskowe. Co to oznacza to? Jeśli pracowałeś kiedyś z Bashem, to wiesz, że to są zmienne, po prostu tak się też w Bashu określa zmienne. Można z nawiasami tymi, w Bashu można z nawiasami klamrowymi albo bez, a tutaj są wymagane. No i zauważ, jest taki plik w tym samym katalogu co Docker Compose, jest plik kropka env, który zawiera definicję tych zmiennych środowiskowych. Więc ja na przykład sobie ustaliłem jakieś hasło, no jakieś losowe, yy, nazwę bazy danych, która ma być utworzona i nazwę użytkownika i to zawarłem w tym pliku, w tym pliku kropka env. I teraz Docker Compose, dzięki temu mogę się odwoływać do tych wartości tych zmiennych właśnie w ten sposób, po to, aby na przykład, dlaczego? Ten Docker Compose mogę sobie w ten sposób wrzucić gdzieś do repozytorium, nie ujawniając hasła, jakie bym chciał utworzyć, a ten plik kropka env po prostu bym w tym repozytorium nie umieszczał, albo na przykład użył jakiegoś szyfrowania, żeby ten, te, te zmienne, bo tam jest hasło, żeby było jakiś, w, w jakiś sposób chronione. Nie jest to idealne, uwierz mi, są lepsze sposoby, ale lepsze to niż clear tekstem umieszczać to, żeby było widoczne dla wszystkich. No dobra, to to jest to. Tak możemy zmienne środowiskowe, tak możemy nimi zarządzać, ale jest jeszcze kwestia plików konfiguracyjnych. Wiesz, że istnieje mapowanie, bo przy wolumenach, obok wolumenu na dane możesz w podobny sposób mapować sobie na przykład katalogi, więc równie dobrze mógłbyś tutaj jakiś katalog zamapować sobie do wewnątrz kontenera, ale jeśli to jest plik konfiguracyjny, to Docker Compose ma akurat taką specjalną zmienną, Czyli definiujemy konfigurację na samym dole, tak jakby globalnie można powiedzieć. Dlaczego globalnie? No bo może będziesz chciał to później kiedyś, może będziesz chciał użyć tej konfiguracji w wielu kontenerach tutaj zdefiniowanych. No dobrze, jest dyrektywa configs, gdzie mam tutaj MySQL config i to wskazuje, że to jest plik z tego bieżącego katalogu W P D B custom C N F. No właśnie, to jest config, którego nie ma, a ja już go sobie utworzę, czyli taką nazwę pliku muszę stworzyć, więc szybko to zrobię. Tworzę sobie plik w tym samym katalogu o takiej to zawartości. Aha, W P D D B custom C N F. Dobra. I zauważ, co tutaj wkleiłem. Jakieś zmienne konfiguracyjne dla bazy MySQL. A może chcę coś sobie ją zoptymalizować. I ja wiem, bo przeczytałem to w dokumentacji, że w ten sposób te zmienne, jeśli odpowiednio je przekażę do, do bazy danych, to zostaną one umieszczone. Czyli to jest tak naprawdę lepsza wersja tego mapowania z tym parametrem minus V. No dobrze. I teraz tak, ja tutaj muszę to odkomentować i teraz obok wolumenu na dane mam jeszcze konfigurację. Źródłem tej konfiguracji będzie, jak widzisz, to, czyli będzie ten plik z tego katalogu, w którym się znajduje Docker Compose i tutaj domyślnie ten plik byłby gdzieś zamontowany w takim standardowym miejscu, gdzieś tam w katalogu głównym, a ja chcę konkretnie, żeby on był zamontowany w tym oto miejscu, bo ja wiem, że dzięki temu MySQL rozpozna tę tą konfigurację. No dobrze, to zapisałem to, uruchomię teraz to wszystko, czyli zrobię up, będzie w tle minus D i wszystko mi się utworzy, utworzy mi się ten plik konfiguracyjny. Sprawdźmy, czy faktycznie ten plik konfiguracyjny jest widoczny. Ja sobie dostanę się do, w ten sposób do, a może bash jest? Do bazy danych i zobaczę, czy w katalogu etc MySQL jest. Jak widać, jest mój plik. Już dla formalności sprawdzę jego zawartość, ale w zasadzie to działa. No i w ten sposób możesz, e, możesz publikować taki swój Docker Compose dla e, twojej aplikacji, dla gotowej aplikacji. Ewentualnie jest jeszcze jeden feature, który możesz sobie zgłębić, bo e, oczywiście ten Docker Compose może być jeszcze bardziej rozbudowany i na przykład zamiast gotowego obrazu możesz tutaj wkleić dyrektywę build, która zbuduje ci obraz. Być może, jeszcze tego nie wiem, daj mi znać w komentarzu, czy to jest dla ciebie interesujące, albo w ogóle może na Discordzie.
Być może umieszczę to w jednym z kolejnych filmów, bo jest opcja poza budowaniem obrazu, jest opcja takiego, to co wspominałem w, le- w lekcji teoretycznej, takiego ciągłego dewelopowania i ciągłego um, przebudowy obrazu, jeśli tylko zostanie wykryta zmiana w plikach źródłowych służących do budowy tego obrazu. Ale na chwilę obecną to tyle, to jest, to wystarcza w zupełności do większości wypadków, więc korzystaj z tego. I, i to w sumie tyle. Także dzięki Ci za obejrzenie tego, tego labu. Zapraszam Cię do kolejnej lekcji, do kolejnego labu. Być może już go opublikowałem. A tymczasem dzięki, na razie, trzymaj się, cześć.